Jestem świnka Peppa, chrom korwa, to jest mój pojebany brat George.
Johnny!
To mama Maciora. A ten groby cwel to mój stary, hehehe. Ciemność wszędzie.
What the f***?
Stary korwa, znowu żeś pierdnął w tablicę rozdzielczą, i co teraz?
Dinner. I shipped. You want it?
Dzieci, ojciec pierdoli te swoje bzdety z Faces of Evil, bo nie wie, co się stało, ale ja wiem, o korwa, ale podsumowała. Tak jak myślałam, kosmici odcięli nam prąd, żeby pozabijać nas w ciemnościach. Jestem za młoda, aby umierać, zawdzięczam ci, że nikt to nie będzie to umierał. A skąd to możesz wiedzieć, ty stara babko, bo korwa się zna na tym, zaraz pójdę do piwnicy sprawdzić, czy tam ich nie ma, a jak tam będą, to będę miał z nim niezłą frajdę moją czworką. Ale weź siekierę, dobra korwa, ty pojebana pizdo, wejdę do tej piwnicy i wezmę korwa latarkę i siekierę, hehehe, dobra, ale się nie zabij, spoko zajebie kosmitów. Ale z nich cieniasy, boją się kosmitów, hahaha. Korwa, co to było jest? Korwa.
Ja cię zapierdolę, kurwa!
Tam tata niech się napierdala z kosmitami, a my weźmy latarkę. Czy kosmici zajebią tatę? O tak, hehehe.
You dare burn!
Pepo, nie strasz George'a. George, patrz, co ja zrobię. No chyba tego się nie boisz, co nie?
Headshot.
Ożeż ty korwa mać, nie mam już naboi, kapitanie Bombo, pomóż mi.
Przypierdolcie z granata!
Holy shit!
Patrzcie, idzie pogromca kosmitów i jak było. Ale was nabrałem wy tępe cipy. Dobra, to zajebaliśmy wszystkich kosmitów, więc co teraz? Korwa, kiedy będzie wreszcie ten jebany prąd? Muszę wejść na RedTube'a. Słuchaj korwa, prądu nie będzie jeszcze dwie godziny, więc zamknąć te zgrybiałe ryje. Ale stary, ja jutro mam występ w klubie Go Go, więc muszę ćwiczyć. Mam pomysła. Pepa, gdzie spierdalasz? Starzy aż padną z podniecenia, jak to zobaczą. Niech to chuj, zapomniałam, że nie ma prądu. Korwa, co wy to odpierdalacie końskie zwisy? Ja chcę tańczyć. To co mamy korwa robić? Tata już zajebał kosmitów, więc co możemy tylko zrobić, to umrzeć z powodu braku tlenu w płocach. Już wiem, wasze małe moszczki by tego nie zrozumiały, co ja mam zrobić, więc opowiem wam po kolei. Zrobimy z tego kartonu telewizor dla prymitywów i nadamy całej ludzkości wiadomość, że mój stary rozpierdolił kosmitów czworką w ciemnej piwnicy, to chyba da ludziom do myślenia. I co zrozumieliście? Mówiłam, że tego nie załapiecie. Interesujące. Stara korwa, nij trochę szybciej, ludzie muszą się dowiedzieć, co się tutaj stało. No masz, nadawaj to na Polsacie, okej. Dobra, wszyscy siadać na kanciastych dupskach, George korwa. Trzymaj tą jebaną latarkę. Dobra, zaczynam, hehehe.
Rurku, no, to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu? Tak. Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik, który jedzie z góry, to jeszcze się to jakoś kurwa uchowało i ludzie tego nie widzą. Żeby ktoś ruszył dupsko po prostu i to wyczyścił.
Hej Pepa, miałaś zdać relację? Aha okej, ogłaszam, że nie mamy się już niczym martwić. Mój stary załatwił tych kosmitów i już będzie zajebiście, nowe wiadomości już wkrótce. O ja, a, niech to chuj, nie zdążyłam mojej mrożącej krwi w żyłach opowieści dokończyć, wyłączyć te jebane światło, ja pierdolę, ty to masz pomysły. Okej, przed chwilą otrzymałam raportu, że prąd wrócił, możemy znowu wchodzić na RedTube i inne szajsy, do zobaczenia i usłyszenia, dobra, dość tego jebanego błaznowania, włączam światło, o ja, było zajebiście, no, no.